Jakie plany na przyszły rok? Bo może być już tylko lepiej.
Plany są cały czas e, takie same, znaczy staramy się, żeby krzewić wiedzę na temat e, transplantologii we wszystkich środowiskach, bo, bo jest to klucz chyba do e, rozwoju. E, nie widzę powodu i nie widzę żadnych możliwości, żebyśmy mogli wykrzesać coś więcej z samych siebie. Natomiast oddźwięk społeczny na pewno będzie czymś, co pomaga i na pewno będzie czymś, albo może być czymś, co może zmienić to, tą stagnację, która u nas jednak w dalszym ciągu, mimo ubiegłorocznego zrywu jest.
Tak, możemy mówić o stagnacji, ale mówmy o pozytywach. Profesor Anielewski mówi, żebyśmy zawsze mówili o pozytywach, więc mówmy o pozytywach. Um, to porozmawiajmy o nerkach, panie profesorze, bo zna się pan na, na nerkach mało, jak mało kto. Jak wygląda zdrowa nerka? Jak powinna wyglądać zdrowa nerka? Co możemy zrobić, żeby, żeby nie wylądować u państwa jako pacjenci?
Znaczy niekoniecznie u nas, a dlatego, że to jest domena nefrologii, ale ma pani absolutną rację, że problem przewlekłej niewydolności nerek zaczyna być jednym z dominujących problemów wszystkich rozwiniętych cywilizacji, społeczeństw, bo jest to choroba niezwykle podstępna, a w momencie, kiedy ją rozpoznajemy, często jest za późno. Ja nie mówię, że to jest jednocześnie, czy też same z tym, że jest to moment rozpoczęcia hemodializ, ale gdzieś w perspektywie odległej to na pewno jest bardzo istotne i musimy brać to pod uwagę. Jak, jak, o to, jak o to dbać? Na pewno dobre nawodnienie, co jest szczególnie istotne teraz w tym okresie, który się zbliża. Bardzo często bagatelizujemy. Niektórzy nie są w stanie pokonać tej bariery dwóch czy dwóch i pół litra, a jest to rzeczywiście niezbędne minimum po to, żeby nasze nerki mogły funkcjonować. Mówi się, przynajmniej takie jest stanowisko współczesnej nauki, że nerki dane nam są na mniej więcej sto dwadzieścia lat życia, ale jeśli za młodu w ciągu dwudziestu, trzydziestu i kolejnych dekad życia nie będziemy dbać, to z tych stu dwudziestu lat na pewno nie uda się wykrzesać.
Czy życie z jedną nerką to jest życie komfortowe?
Trudno mi powiedzieć. Wiedza współczesna mówi, że na pewno da się żyć i normalnie funkcjonować, dlatego że wśród nas mogą być osoby, które nawet nie mają świadomości takiej, że żyją z jedną nerką. Po prostu ta jedna nerka mogła się nie wykształcić jako taka uroda. Po prostu nie jest to żaden defekt, ale, ale tak może być. I te osoby bardzo często zupełnie przypadkowo dowiadują się o tym przy okazji jakichś badań z zupełnie innego powodu, że funkcjonują z jedną nerką. Rozmawiamy dużo na temat możliwości żywego dawstwa i rozwoju tej dziedziny transplantologii w zakresie przeszczepiania nerek i dowody naukowe świadczą o tym, że da się normalnie funkcjonować z jedną nerką. Ta jedna, którą powiedziałem, mamy na sto dwadzieścia lat, co najmniej sto dwadzieścia lat życia w zupełności wystarcza, ale musimy również o nią dbać. Także na pewno jest to bardzo optymistyczne. Jest to na pewno to źródło, które może nam spowodować, że tych nerek polskie prawo dopuszcza przeszczepianie w ramach rodziny. Ja pracuję w ośrodku, który od wielu lat współpracuje z Centrum Zdrowia Dziecka i w naszym ośrodku pobierane są nerki od rodziców, którzy zdecydowali się dać drugie życie któremuś ze swoich dzieci, oddając właśnie nerkę bądź fragment wątroby. I oni po oddaniu, po tym geście, cudownym geście wobec swojego dziecka, normalnie funkcjonują, uprawiają sport, mają następne dzieci, także to w żaden sposób nie ogranicza naszego funkcjonowania.